Dzisiaj mamy trzeci dzień rzeźbienia i myślę, że każdy da sobie radę z tym trzecim dniem, żeby jak najbardziej go, jak najlepiej wykorzystać. Wykorzystać te cięcia, które żeście się już nauczyli do tej pory. Tu mamy nową grupę, która zaczęła praktycznie od wczoraj, ale widać, że już dość dobrze pracują w tym drewnie. Wybrałem drewno topolowe, dlatego że ono jest drewno topolowe, czyli kora. Ono jest najłatwiejsze w obróbce, najszybciej można cokolwiek w tym zrobić. I po prostu nie ma tyle wypadków przy tym drewnie, co w lipie. Bo drewno już jest, lipa jest już drewno twardziejsze. Dłuta są bardzo ostre, trzeba bardzo uważać. Ja tutaj może zaprezentuję podstawowe cięcia tymi dłutami. Pochodzę z Pławniowic, ale tak korzenie wywodzą się z gór. Praktycznie jestem krwi i krości góral, ale rodzice przyimigrowali tutaj z gór na Śląsk i ja już tu mieszkam od urodzenia praktycznie 43 lata. Moi dziadowie ponoć byli drwalami, no. To widocznie coś tam we mnie drzemało, to zamiłowanie do tego drewna. W ogóle lubię zapach drzewa. Jak wchodzę do pracowni, to mnie tak dodatkowo inspiruje. Zresztą jak siedzimy tu, to czujecie, jak wchodzicie, to drzewo, jak one pięknie pachnie. No kora inaczej mówią, że niby kora, że drewno ma swój zapach. Trzeba wiedzieć, kiedy te drzewo ściąć, które się nadaje do rzeźbienia. Zimą jest najlepsze drzewo. Ścinamy takie drzewo zimą, odkładamy go, one schnie sobie kilkadziesiąt lat, a potem możemy z tego cokolwiek zrobić. No, taka kora szybko schnie. Po tygodniu, po dwóch na słońcu jak się wystawi, praktycznie można z tego rzeźbić. Nie? W tej korze to może, nie wiem, z 500 rzeźb takiej korze wyrzeźbiłem. Przeważnie ludzkie twarze, różne twarze. Nie? Twarze z fajkami, Jezusa. No. I każda twarz jest inna, nie da się powtórzyć tego samego. Jakby to dać do kopiarki, kopiarka by to odtworzyła wiernie, ale człowiek już wiernie nie odtworzy. Nawet malarz, czy tam jakikolwiek artysta. Pracowaliśmy w ten sposób, że wykorzystywaliśmy tą korę. Na tej korze trzeba było ją obrobić fajnie, na gładko. Szkicowaliśmy tu rysunki i według tych rysunków robiliśmy fajne wzorki. Wzorki kwiatów, jeziora. Można zobaczyć tam jak...
Staram się stworzyć gęś, jednak są to początki, więc gęś nie jest taka <clears throat> ładna, jakbym chciała. Używam do tego przynajmniej 3 dłut i zdarza mi się po palcach przejechać.
Jestem Katarzyna Bocheńska, uczę w ZSO nr 12 w Gliwicach, to jest moja młodzież. Uczę sztuki, plastyki, muzyki, także z zawodu jestem plastykiem, ale mówiąc szczerze, nie miałam do czynienia nigdy z żywym drewnem.
Z grubsza się poleruje tą pracę, żeby to ładnie, fajnie wygładzić, ale nie do przesady, żeby te rysy zostały, żeby tego po prostu te cięcia dłuta musi być widać. I to bardzo fajnie wychodzi, jak się pobejcuje tą pracę jakimkolwiek, by się wzięło jakimś kolorowym mahoniem, czy czarną farbą. Później jak to już wyschnie ta farba, jak jedziemy papierem ściernym, to zostają jakby takie smugi po tym papierze i to jest taki dodatkowy efekt. Są to prace wykonane przez uczniów gimnazjum. W ciągu 3 dni doszli właśnie do takiego poziomu. Ja myślę, że to jest poziom bardzo wysoki, jak na 3 dni. Tym bardziej, że mam na myśli w porównaniu swoje pierwsze prace, które wyglądały bardzo podobnie. To jest bardzo fajna praca w drewnie lipowym, twardym oczywiście. I można zobaczyć, jak ciężko się musiała napracować, żeby coś takiego wydziubać. Bo drewno nie jest aż takie miękkie. Twardziejsze niż ta topola. Myślę, że przekazałem im kawałek swojej wiedzy, który przez 13 lat chomikowałem w domu, a dzięki GOK miałem możliwość przekazać swoje umiejętności, które do tej pory szlifowałem właśnie tej młodzieży. Myślę, że przez te 3 dni dość dużo się nauczyli. Można spokojnie z tą wiedzą, co mają, zaczynać tą profesję rzeźbiarstwa. Jak ja zaczynałem, musiałem zaczynać wszystko od podstaw, musiałem sam dochodzić do tego, jak to wszystko wykonywać. Natomiast oni mieli podstawę, mają podstawę już, żeby być takimi sobie małymi artystami ludowymi, tak jak ja.
Pan Mieczysław Iwanek w tym roku poprowadził dla nas po raz pierwszy warsztaty. Uczestnicy są ogromnie zadowoleni. Ja jestem również w pełni usatysfakcjonowana.
To właśnie ten jego autentyzm, ta pokora i to właśnie takie nastawienie do sztuki sprawiło, że młodzież bardzo przychylnie się nastawiła na prowadzone przez niego warsztaty.
Wspaniałe odprężenie takie rzeźbienie, nie? Jak myślicie, lepsze niż siedzenie przy komputerze. Ja siedzę godzinę przed komputerem i oczy tak bolą, a tu mogę siedzieć 10 godzin i <laughs> jest o wiele lepiej.